Put me on the front line! Hold strong!
Jeden, drugi, trzeci, czwarty posiłek, piąty, szósty, siódmy. Nie ma ósmego! Nie ma ósmego posiłku! Co ja teraz zrobię? Zaraz dopadnie mnie katabolizm. Witajcie znowu na kanale. Jak widzieliście w intro, poruszymy bardzo ciekawy temat, czyli temat katabolizmu i ilości posiłków w ciągu dnia. No więc ten mityczny katabolizm, co to takiego? No, trzeba sobie powiedzieć, że zjawisko katabolizmu <laughs> zaczyna się tak naprawdę dopiero po około 48 godzinach. No, możecie spokojnie nie jeść przez jeden dzień i nie będzie żadnego rozpadu tkanki mięśniowej. To jest bzdura. A dlaczego ten mit jest tak popularny wśród ćwiczących? Kulturystyka jest przecież sportem bardzo niszowym. On nie jest popularny i jakoś musi na siebie zarabiać. Te wszystkie odżywki, suplementy dla kulturystów no, muszą mieć jakiś jakby powód istnienia. I tym powodem właśnie jest między innymi mityczny katabolizm. Wszystkie BCA. Ja nie mówię, że ja jestem wrogiem na przykład aminokwasów, ale nie wierzcie w coś takiego, że wy pójdziecie sobie na przykład na pół godziny na orbitreka albo na bieżnię stacjonarną i że na przykład po półgodzinnym nawet truchtaniu, <laughs> że wy stracicie swoje mięśnie, bo nie będziecie mieli w sobie magicznego BCA. <laughs> To jest wyrzucanie pieniędzy w błoto, zwłaszcza jeżeli jest się amatorem, tak jak my tutaj na tym kanale. To Nie wyrzucajcie, naprawdę nie wyrzucajcie pieniędzy niepotrzebnie, bo za to możecie sobie kupić dobre jedzenie, albo nawet, no dobra, białko serwatkowe, ale nie ma sensu takich supli kupować. A to jest tylko moja opinia, <laughs> bo znam osoby, które po prostu, nie wiem, czują się lepiej psychicznie, że sobie wzięły BCAA, <laughs> jak poszły na bieżnię i mają tą świadomość, że ich mięśnie nie znikną, ale naprawdę no nie ma to sensu, nie ma sensu marnowanie pieniędzy. I co jeszcze? Liczba posiłków w ciągu dnia. Nie trzeba jeść 6, 8 <laughs> posiłków, małych posiłków w ciągu dnia, żeby mieć fajne ciało i żeby rosnąć. Dlaczego? Dlaczego we wszystkich gazetach o tematyce kulturystycznej, na wszystkich stronach zajmujących się tematyką fitness, dlaczego oni tam wszędzie sprzedają wam tą bajeczkę, że musicie jeść 5 do 8 małych posiłków w ciągu dnia, żeby wasze mięśnie stale miały dopływ aminokwasów i innych składników odżywczych, bo inaczej to no katabolizm. Dlaczego? Dlatego, że nie wszystko, co jest dobre dla zawodowców, jest dobre dla amatorów. Dlaczego? Bo jest w tym ziarno prawdy z tymi kilkoma posiłkami, ale ono nie dotyczy amatorów, bo zawodowcy, no na pewno zdajecie sobie z tego sprawę, mam nadzieję, że oni, wiadomo, wspomagają się farmakologicznie i między innymi wstrzykują sobie insulinę, czyli jeden z najważniejszych anabolicznych hormonów w naszym ciele. Drugim takim hormonem jest hormon wzrostu. No i jeżeli oni wstrzykują sobie tą insulinę, to muszą stale dostarczać odpowiednią ilość węglowodanów, bo w przeciwnym wypadku nastąpiłyby zbyt duże wahania hormonów. To by po prostu mogło być niebezpieczne dla ich zdrowia. No, zdarzały się przypadki, że niedoświadczeni zawodnicy Eksperymentowali sobie z insuliną i nie tylko trafiali do szpitala, ale także na cmentarz, także tam to jest mus. Oni muszą jeść te 5-6 posiłków dziennie przynajmniej, bo inaczej mogiła. <laughs> Także jeżeli jesteś amatorem, to nie przejmuj się tymi wszystkimi bzdurami. Nie musisz jeść tych 5 posiłków. Wystarczą 3. Możesz nawet zjeść w jednym posiłku całe swoje zapotrzebowanie kaloryczne z dnia, ale to nie będzie takie efektywne. Nic ci się nie stanie, nie staniesz się gruby, nie pójdzie ci w tłuszcz, ale po prostu prawdopodobnie dużo na przykład z białka wydefekujesz. <laughs> Niestety. Także takie optimum, które myślę jest dobre, to są te 3. Ja najczęściej jem 4 posiłki. Zdarza mi się 5, ale to sporadycznie. Ja raczej 4 posiłki w ciągu dnia. Jeden przed treningiem, drugi po treningu. Jeżeli rano ćwiczę, później jeszcze kolejne 2 i to tyle. Także nie wierzcie w mityczny katabolizm, bo to jest jedna wielka bajka. Na razie.